<sighs> Commentary. Coś mi się wydaje, że już wam trochę zbrzydło komentowanie tych G-playów, Vito i Belli, ale przed wami mam coś całkowicie nowego, coś, od czego również będzie was boleć głowa, tak jak mnie SCP, TikTok, tak, TikTok, TikTok, Boże, to też jest takie, po prostu to jest takie rakowisko, ja przepraszam, ja wam powiem tak zupełnie moją prywatną historię TikToka. Nie lubię tej aplikacji. Cokolwiek mi nigdy nie zostanie wysłane z TikToka, nie jest dla mnie śmieszne. Nie lubię, nie śmieszy mnie, jest żałosne, jest jakieś takie fuble. Ja wiem, że ja też jestem żałosny, okej? Ale zobaczymy, co tu będzie, okej? Mówiłem już wcześniej, że będzie TikTok. Zobaczymy dzisiaj, witam was bardzo sobotę, w tą piękną sobotę. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, czy wasza sobota jest piękna, stawcie łapkę w górę. Nie wiem, czy wam dam jakieś linki, co ja komentuję do opisu, dam może link do TikToka po prostu. Jedziemy, zobaczymy, jak to RG zmontuje. Ja się boję tego, bo TikTok to jest jednak stan umysłu. Jestem na stronie tak SCP, 676 milionów wyświetleń. No co, i będę lecieć od góry, zobaczymy, co z tego wyjdzie, ok? Zobaczymy, jak to RG zmontuje, mam dużo fajnych rzeczy. Jedziemy, oczywiście Siren Head, mój piękny. To, przyznam się, obejrzałem to. To, przyznam się, obejrzałem. Au. Ała, dobra, nie przewidziałem, że to będzie tak głośno, musiałem sobie ściszyć na głośniku. A, że on bierze, że on pstryka w telewizor i tam jest jakiś coś i wypuszcza tego Siren Heada tutaj. I on chodzi i wybucha i zrzucają na niego bomby z green screena i był blisko i później wychodzi z montażu i znowu zrobię zapętlone. Ej, to jest spoko. Jest piękny widok, jest wklejony Siren Head na tym pięknym widoku. Ale czemu? I co, będzie jeden, czy będzie dwóch? Dwóch będzie, okej. Super. To na tym polega TikTok? <laughs> Tu jeszcze kolega zrobił jakiś ten. A, że będzie spadać? A, że on spadnie na tego. Nie, nie spada. Został na górze. Albo umrze za chwilę gracz. A nic się nie stało. Super! Wow, <laughs> wow, wow, okej. Take a speed potion and run. To na tym polega TikTok, naprawdę to ma 700 tysięcy łapek? A nawet się nie będzie patrzył w tle chyba, czy będzie. Aha! I to jest cały TikTok, tak? Heso Swag powiedział, jakie są najciekawsze SCP-ki z całego tego świata. Fajny green screen, ja mam lepszy. Patrzcie, to jest perfekcyjny green screen. Jak RG teraz przyzumuje na mój nos, to jest idealnie docięty na zielonym tle. Tak można go rozciągnąć, będzie moja piękna, piękna bruda. Okej, kolejny SCP Siren Head. Znowu ładny widok, znowu zrobiony przez Bilego FX-a. Ale czemu jakiś dron, jakieś ptoki? No to jest ten sam Siren Head. To jest ten sam model. Czemu Siren Head jest SCP-kiem? Co to jest?
Co? To jest chyba po hiszpańsku albo po portugalsku coś. Czemu Siren Head znowu jest w tle? Fundation SCP, Box i Mainter. A, i to jest tyle. Co to jest? Dobrze, Jakub Tarkowski, zgadzam się, o co chodzi z tym? Dobra, jakaś animacja. Siren Head, to jest najlepsze SCP. Zdziwiony gościu w różowym, w niebieskich włosach. Bluetooth. Też mogę włączyć Bluetootha.
Поворот. Меня ужалил пчелопафурот.
Co? A poczekaj, że włączenie Bluetootha... Dobra, okej, słuchajcie, noście zawsze telefon sobie, włączajcie Bluetootha, to wtedy Siren Head zacznie śpiewać po rosyjsku, ja będzie miał tą twarz z memów.
Меня ужалил пчела.
Ja się spodziewałem, że będzie dużo Rusków na tym TikToku, okej? Ale nie spodziewałem się, że jakoś to tak będzie wychodzić. Dobra, okej. Glutek, SCP Glutek, fajny SCP Glutek. <laughs> Okej, to funny akurat. Nie spodziewałem. <laughs> Okej, co pani z Japonii ma do nas chyba z Japonii?
So yesterday I made a video featuring this popular audio never met before started reaching out to me saying that they had.
To jest zawsze tak English, Boże, już mi się znudziło, Boże. Serio? Nie, a, zasnę zaraz, dobra, Minecraft, to było ciekawe chociaż. Do spawners. A że spawnery mają cię obronić? Barrier block, bedrock. Może barrier bloki byłyby lepsze, albo pajęczyny, albo bedrock, to byłoby spoko. Okej, to jest fajne, fajne są te eksperymenty, że on spróbuje sprawdzić faktycznie, czy da się go powstrzymać na tym modzie. To jest okej, jest to jakoś ciekawe. Okej, a i niszczy spawnery po prostu. Tak, i po prostu zniszczył spawnery i go zabił. No to było dosyć logiczne. Nie jestem ciekaw, czy bedrock by zniszczył. Właśnie, do bedrock w odpowiedzi na komentarz. Okej, że bardziej żółty jest ten nieśmiałek. Dobra, okej, może... A to jest jeszcze na 1.16.4 chyba, bo to jest netherite'owy ten. Sword. Dobra, zobaczymy. Może bedrock go nie powstrzyma. Mi się wydaje, że powstrzyma. Mi się, jak mam być szczery, to mi się wydaje, że powstrzyma. Pa, zniszczył bedrock. Dobra, do bedrock zniszczyć. To nieśmiałek jednak jest potężniak. I ciągle ta muzyka, ta żu, dobra. Przerywnik na znowu Siren Heada wmontowano z słabym montażem, ten sam model i tego samego gościa. Tym razem jest w mieście na jakimś spacerze i jest Siren Head montowany. Gratulacje, użytkowniku, jak się z tym czujesz? I znowu jest ten dron na górze. Czy on jest razem w zestawie z tym Siren Headem? Wow. Dobra.
Он не может двигаться, когда находится в
O, jest Rusek, jest Rusek, jest mrugacz. Róż, Niziny, Nowogrod, 10:50, 2018 rok.
пределах прямой видимости.
Mhm.
Сотрудникам нельзя даже моргать.
Nie rozumiem nic.
Если же зрительный контакт нарушается, то объект нападает на человека, ломая шею у основания тела или с помощью удушения.
Wzrokowy kontakt chyba. Łamają szyi. Uduszenia.
Объект должен постоянно храниться в закрытом контейнере.
W zamkniętym pomieszczeniu.
Герой Евклида – гуманоидное существо под милым названием «Скромник», он же SCP-096.
96.
Внешний объект напоминает человека, разве что очень худого и высокого.
Obiekt?
Его рост составляет 2 метра 38 сантиметров, а руки непропорционально велики по отношению к телу, каждая длиною в 1,5 метра.
Wysoka jest. 2 metry ponad. Mhm.
Кожа скромника лишена пигментации, на его лице отсутствуют волосы, но самое страшное в SCP-096 – его челюсти.
Mhm. Mhm. Pigmentu brakuje, no. Straszne. Mhm.
Они могут открываться в 4 раза шире нормы среднего человека. Как правило, объект достаточно спокоен, однако если кто-то увидит его, пускай даже на фотографии или видеозаписи, то он не может двигаться, когда находится в пределах прямой видимости.
Mhm. A, 5 faktów, czy 5 SCP, 5 coś.
Сотрудникам нельзя даже моргать.
Tak, to jest zalupione. Boże, ja nie wiem, w którym miejscu to się lupuje. A! Dobra, okej, dawaj kolejny SCP w przestworzach, totalnie nieskamowych. Wow, Siren Head, to jest przynajmniej inny model, ale wow, Siren Head. Prawdziwe, Jakub Tarkowski mówi, że prawdziwe, ja mu ufam. Jedzie policja tam, dobra, wow. <laughs> Use barrier block i zespawnuj go na nich, okej, dobra. Może barrier bloki go powstrzymają. A to nie jest tak, że jak trzymasz barrier bloki, a że on go chcesz w nich chyba postawić. Dwóch. Trzech. Chłopie, czterech z tych. Pięciu. Chłop co robi? Dobra, barrier bloki. Zobaczymy, czy barrier bloki powstrzyma się. Mi się wydaje, że nie powstrzymają go. Jak miałbym obstawiać pieniądze, to mi się wydaje, że nie. To, mordują się nawzajem? Czemu się zabijają nawzajem? Co jest? Nawzajem się pozabijały. Może on ich zaatakował. Aha, okej, nie wiem, co to ma być, ale okej. Coś po rosyjsku. Co to jest? A, że rysunek, że on chce ten, że masz kwiatka, a z tyłu ma nóż, czyli taki porywacz, a ona ma na smyczy Siren Heada. Co? Co? Znak zapytania? Co to jest? Dobra, jest jakiś ten autobus i jedzie sobie gość autobusem, się zatrzymał. Auć. Wstaje, jest dźwięk zaskoczony, przyspieszony. Wszyscy nie żyją, o nie! Ktoś się dobija do drzwi. Wychodzi z autobusu. A to jest Siren Head, bo oczywiście Siren Head to jest SCP. On ucieka przed Siren Headem, potyka się o kamień, wywala się na głupi ryj, a nie, wywala się na głupi ten. I okazało się, że to był sen. Nie, złapał go Siren Head. Robi mu wibble wobble. A on ma słuchawki, ma zatakane uszy.
<laughs> Okej, to funny. No, wybuchła mu głowa, bo za głośno. Dobra, kolejny eksperyment. Use ice and boat. Kolejny jest eksperyment. No tak, bo przecież na lodzie i na łódce jesteś szybszy. To jest szybkie, ale nie wiem, czy na tyle szybkie. Bo jak pamiętacie, wagoniki nie dały rady. A może jakiś F5 albo tyłem, żebyś jechał? Aha! Aha! Boże, jak to jest głupie! Jezu święty. Dobra, reakcja, może coś śmiesznego będzie.
Foundation is so interesting. I
Okej, powiedział, że tak, jest interesująca.
never want to know about it. Like,
Że... Co? Że nigdy nie chciałeś o tym wiedzieć? Że... Wanna never know about it?
form of a 2001 Honda Civic Hot Wheel, and if you touch it, you'll turn blue, gay, and then die. The SCP Foundation.
A, i to jest reakcja. Serio to się sprzedaje? Ktoś to ogląda? Czemu to ma tyle tych serduszek? O, sam dam serduszko. Czemu? Przecież on tylko tak słucha, serio? I to ma takie cyfry, ja też tak chcę. Też tak chcę, też tak będę robić i na końcu zrobię o tak, w sumie tak robię, tak? I też chcę tak, halo, o co chodzi z tym? Dobra, kolejny przerywnik na tajemniczego SCP-ka, tym razem stojącego w wodzie i udakującego chyba... O, dwóch Siren Headów! Wow! Wow! Wow, dostał wybuchem <laughs> z jakiegoś odrzutowca. Okej, to było... A, że on ma do minecartu go wsadzi. A, że on chce go do minecartu wsadzić. Okej, dobra, to jest ciekawe. Czy on się zdenerwuje, bo jest w minecarcie. Wyjdzie z minecartu? Nie, jest wkurzony w tym wagoniku i nie może wyjść.
He had two kids and he ate them. The Foundation's not that bright sometimes.
No tak, tylko super, że ona wytłumaczyła tego SCP-ka w max minutę, czy tam 30 sekund i gadała o nim.
Let's talk about a more tragic.
Okej, to jest fajne, przedstawiła go jakoś tak fajnie, zwięźle. Czemu? Ja też tak chcę! Czemu ludzie są tak popularni? Ja też tak chcę. Przecież ona po prostu posiedziała, powiedziała, no on robi to, robi to, ciekawe było zestawienie tego i tego. O co chodzi? Czemu? Dobra, Minecraft to jest prostsze. Uderz go i idź na dół na bedrock. A, że w dół się wkopie typ. Nieśmiałek robi brr. No dawaj, spadaj na niego. Coś serio się... O! Coś tam robi na górze, coś tam widać. Ale to się skończy przecież teraz. To jest całe nagranie. Serio? A, ja się spodziewam jakiejś puenty na końcu, jakiś, nie wiem, czegoś wartościowego, a to się po prostu kończy.
Do not look outside. Household rules.
Nie skomentuję tego, ale okej, spoko. Kolejny SCP! Wow, kolejny Siren Head. Gdzie można takie coś spotkać? Ma jakoś 5 metrów. Znowu jakoś w tle jakieś jądro czegoś. Co to jest? It's floating! Wow! Czemu coś takiego? SCP-ki, które mogłyby ocalić ludzkość.
SCP-026 19.1. SCP-999. This one is an orange slime.
No tak, no, Glutek mógłby. Jest znowu ten site 42, on się chowa pod łóżkiem. Nie najlepszy ruch. Ale co, że on się chowa przed SCP-kiem? Co tam mamy? A, słabe CGI? Otwierające szafę albo zamykające szafę. A, potwierdzenie wizualne istnienia tego. Co to za szafa? Czy to się oddalił się chyba? Że SCP-087? Że klatka schodowa? Co? Te dźwięki. Co? Co? Co to jest? To co, na koniec? Co się stanie w Minecrafcie? Schowaj się pod ziemię, zobaczymy. Ostatnia rzecz związana z Minecraftem. Te eksperymenty przynajmniej są ciekawe, jak mają jakąś puentę końcową. Dobra, schowaj się, schowaj się. Co tam masz ciekawego schowane? Schowaj się, zobaczymy, czy ten nieśmiały go znajdzie. Ten dźwięk jest cały czas. Co, nie znajdzie go? Boże, gdzie jest ta puenta? Ja rozumiem, że się nic nie stanie, ale jak się nic nie stanie, to nie warto tego robić. A! Okej, spodziewałem się, że będzie gorzej, ale okazało się, że było trochę lepiej, ale też nie było najlepiej, więc nie wiem, możecie napisać wy, co sądzicie o tym, takie komentary i TikToka może być raz na jakiś czas. Może coś fajnego znajdzie się, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Widzimy się w kolejnych, zajrzyjcie do Erdziego, montażysty, na jego Instagrama oraz na jego kanał na YouTubie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, udostępnienie, dzwoneczek i suba. Dodatkowo zapraszam na grupę na Facebooku, fanpage, Instagram, Discord, kanał Twitch. Wszystko macie oczywiście w opisie. Powiedzcie, co sądzicie o takim TikToku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Do następnego czaciki. Hejka!
Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? No, not at all. You can control. You think I'm showy, but I'm not at all. Am I looking like